Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja to zawsze lubiłem, jak się nazywa i nazywało i będzie nazywało rzeczy po imieniu, a nie takie jakieś, jak to niekiedy gdzieś tam w jakichś tych telewizjach, radiach, programach, taka jakaś, nie wiem, grzeczność i wszyscy tacy tak zwanie dobrze wychowani. Też jestem dobrze wychowany, ale jak trzeba powiedzieć coś mocniejszego, to trzeba mówić. Moi drodzy, <laughs> oni naprawdę mają Polaków za idiotów. I to wcale nie jest przesada, bo wyobraźcie sobie, że NBP, jak inflacja szła w górę, jak sięgała zenitu, to mówiła, że to nie jest, mówiło, że to nie jest ich wina, bo to jest czynnik zewnętrzny i oni na to nie mają wpływu. No a jak inflacja spada, no to oni już sobie przypisują zasługi, że to jest ich dzieło. Że to dzięki nim, że inflacja jest niższa dzięki nim. Tylko panie Glapiński, bo Glapiński to jest ten, który tam opowiadał jakieś farmazony, bzdury, że u niego chleb za 2,70 ma jakieś tam bułeczki ma za 2,70. To jest ten gościu, który nigdy tak naprawdę nie robił zakupów i nie będzie robił, ale lubi dobrze zjeść. A że dobrze zarabia i ma pieniądze, no to może sobie pozwolić na to, żeby dobrze zjeść, ale jeśli ktoś jest takim człowiekiem, to nie powinien dawać rad innym, tym, których po prostu nie stać na tego typu życie. I Glapiński teraz sobie, jego instytucji NBP przypisuje zasługi, że uwaga, kiedyś to było tak, że główne przyczyny inflacji, no to mówił, że to jest agresja rosyjska na Ukrainę i pandemia i jej skutki. Oni takie banery wywieszają. To nie wiem z czyich pieniędzy, no ale mają coś takiego. A teraz mają, że dzięki NBP Polska jest na dobrej drodze. Już od 4 miesięcy ceny prawie się nie zmieniły. Dobra, Glapiński, panie, skoro inflacja spada, no to dlaczego ceny nie spadają? Jak to możliwe? Na chwilę masełko poszło w dół, pomidorki. Jak się sezon na pomidorki kończy, no to już idą w górę powoli, powolutku, masełko wraca na wyżyny. To naprawdę, to już ja się nie dziwię, że oni mają takie poparcie, bo skoro są ludzie, którzy naprawdę w to wierzą, ten baner to nie kosztuje przecież mało. To tak jak ja bym wam dzisiaj powiedział, że moją zasługą jest to, że 15 października będą wybory. To jest moja zasługa. To jest moja zasługa. To dzięki mnie. Gdyby nie ja, to by tych wyborów nie było. To mi macie podziękować, ale to jest właśnie na takiej zasadzie. To tak działa, moi drodzy, jak podaje Business Insider, NBP umywa ręce i wiesza nowy baner. Glapiński przypisuje sobie tylko zasługi. Na budynku Narodowego Banku Polskiego, znajdującego się przy Placu Powstańców Warszawy i ulicy Świętokrzyskiej, zawisł nowy baner. Wynika z niego, że NBP to sobie przypisuje spadek inflacji. Choć jeszcze parę miesięcy temu przekonywał, że jej wzrost w poprzednich miesiącach ma przyczyny zewnętrzne.
Dzięki NBP Polska jest na dobrej drodze. Już od 4 miesięcy ceny prawie się nie zmieniły. Można przeczytać na nowym banerze, który przysłonił siedzibę NBP od strony Placu Powstańców Warszawy. Teoretycznie dwa człony tego zdania są niepowiązane ze sobą, ale dobór kolorów napisu sugeruje, że to dzięki NBP inflacja w Polsce zatrzymała się. I teraz ludzie będą przechodzić, ludzie będą przechodzić i będą wierzyć. Ostatnio przecież, że to główne przyczyny tej inflacji to była agresja rosyjska i pandemia, nie? Główne przyczyny. Jak im się fajnie to wszystko udało, bo od 2020 roku mogli narobić takich machlojek, takich przekrętów finansowych, o jakich nam się nawet nie śniło. I najgorsze jest to, że oni faktycznie wszystko zwalą na Ukrainę i wszystko zwalą na dziewiętnastkę. I to jest najgorsze, że oni wszystko przypiszą tym dwóm powodom, nie? Że to jest tam Włodek i to jest dziewiętnastka. To nie my, my niczego złego nie zrobiliśmy. A przekręty są takie, ojej, kosmiczne, naprawdę kosmiczne. A najbardziej denerwuje mnie w tym wszystkim właśnie ta naiwność Polaków. Jak ja bym widział taki baner, ten baner dla mnie to jest takie dobre na przykład, jakbyście kupili w jakimś supermarkecie jakieś jajka i później idziecie sobie, idziecie z reklamówką, patrzycie, śmierdzi wam coś, okazuje się, że to jakieś zbuki, ale musicie coś z nimi zrobić, a że one są biodegradalne, to może coś z nimi zrobić i pojawia się taki baner, więc można tymi jajami ten baner obrzucać, no. To takie obrzucanie jajkami, które i tak już są nieprzydatne, no ale co będziecie wlec i śmierdziało to będzie później śmierdzieć w autobusie, w tramwaju, gdzieś tam w metrach, w pociągach. Po co smrodzić, lepiej spożytkować to na baner. Idą wybory i faktycznie będzie, że Glapiński, on znalazł chleb za 2,70, a ja widzę ceny, ja widzę ceny, ja widzę, jak jest drogo. I to nawet nie chodzi tylko o cenę masła, tylko tutaj chodzi o poziom życia. Polaków nie stać, żeby sobie kupić mieszkanie. Oni teraz mają jakieś takie promocje. Nagle zobaczcie, od 2022 roku, kiedy zamieszkaliśmy z nowymi lokatorami, no to nagle są jakieś kredyty 2%, jakieś upusty, pomoce socjalne, coraz więcej, a wtedy tego nie było, wcześniej tego nie było w 2020, 2019, 2018, 2015. Tak jakby nagle poczuli, że trzeba jednak zadbać o mieszkańców. Nie powiem o obywateli, tylko powiem o mieszkańców Polski. No bo to jest zasadnicza różnica. Jak później człowiek widzi taki baner i widzi takiego Glapińskiego, który nie ma zielonego pojęcia ani o cenach, ani o zakupach, I widzi to, że faktycznie pelikany łapią to z samego rana, to człowiek rozumny, który ma trochę rozumu, który stąpa twardo po ziemi, który jest realistą, nie może na to patrzeć. Na to nie da się patrzeć, bo to jest widok jakiegoś amoku, to jest widok, to tak jakbyśmy poszli do cyrku, tylko że tam są aktorzy, tam są wyreżyserowane sceny, a tutaj, kurczę, też są wyreżyserowane z ich strony, natomiast odbiorcy, no to łykają to jak pelikany. I to jest najgorsze. To nieprawda, że to dzięki nim, bo to trzeba prostować. Wyborcy tego Glapińskiego tam, nie wierzcie w to, bo to nie jest ani zasługa PiSu, ani Glapińskiego, to nie jest niczyja zasługa, bo to jest i tak drogo. Wy powinniście płacić połowę z tego. Ta inflacja to jest im na rękę, bo dzięki inflacjom oni zarabiają kasę, banki zarabiają. Bankom nie jest gorzej teraz. Im jest lepiej, im się powodzi. A z czego oni mają pieniądze? No z obywateli. Bo jakby obywatel nie dał, no to by nie mieli, ale jak obywatel nie chce dać, to oni go zmuszą, żeby dał i tak będą mieć, i tak będą mieć. Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie i pamiętajcie, gotóweczka to jest to, co jest najlepsze. Jeśli tylko macie możliwość, zawsze, jeśli macie wybór, gotówka, karta, zawsze gotówka, zawsze gotóweczka, zawsze pełen obrót gotówkowy. Nie bezgotówkowy, ale gotówkowy. A wiecie, z czego mi się najbardziej chce śmiać, jak jest kolejka? Ludzie płacą tymi telefonami, a później nie mają zasięgu. I ta dupna kolejka tak za nimi taka stoi, taka czeka, czeka. A ta szuka zasięgu, lata po supermarkecie i szuka zasięgu, żeby zapłacić. To jest po prostu, ja to sobie mówię o litości. Litości, zlituj się, Panie Boże, uwolnij mnie z tego wariatkowa. Aha, jeszcze na koniec chciałbym wam oczywiście podziękować za to, że oglądacie te filmy, że komentujecie, że udostępniacie. Jest mi bardzo miło, jest mi niezmiernie miło. No niestety nie wszystkie komentarze jestem w stanie przeczytać. Dziękuję wam za to, że piszecie maile. Staram się je czytać na bieżąco. Nie mam na tyle czasu, żeby każdemu odpisywać, ale postaram się to pewnego dnia naprawić, nadrobić. Dziękuję też wszystkim tym widzom, którzy wspierają mnie również też finansowo od czasu do czasu. Bardzo wam serdecznie dziękuję z całego serca. Wspieracie mnie też tak duchowo. Takie miłe często komentarze, jest mi naprawdę miło. Czasem to aż się wzruszam. Trzymajcie się cieplutko. O kurczę, teraz jak ja to mówię, to trochę tak jak taki ksiądz z ambony, trochę jak Rydzyk. Takie podziękowania i takim jakimś tonem dziwnym, takim, no w sumie tak jakbym z siebie teraz słyszał, to trochę tak jak ksiądz, to przepraszam was bardzo serdecznie. Do usłyszenia, cześć, pa pa.